Dzień dobry, <laughs> tutaj Purpose.
Dzień dobry!
<laughs> My jesteśmy normalni, e, żadnych udziwnień nie będzie.
<laughs> Jak najbardziej! <laughs>
Witamy was, Trackmani. E, no dobra, już wystarczy, bo oni naprawdę pomyślą, że coś jest nie tak.
Cześć! Aha, do, dobra, okej.
Nie, no dobra.
Okej, w porządku.
Młotka, z czym ty nie masz problemu? <laughs> Będzie krócej.
Ze stolcem.
O Jezus.
Purpose mnie już więcej nie zaprosi.
Jezu, nie, ja nie wytrzymię.
To puść. Też przestaniesz mieć problem ze stolcem.
O, dostałem!
Cztery, trzy, dwa. Hunter, jestem za tobą. A kuku! Kurde, złapał mnie!
To trafił jeszcze!
Dziewczyny, ale sorry, każdy po kolei. No dobra.
Czekaj, łazienka jest zamknięta. Magda, przynieś śrubokręt, łazienka jest zamknięta.
To jest super, ma.
Biegasz i oglądasz Gesslerową, nie?
<laughs>
Dodatkowa motywacja.
Młotka!
Zdecydowanie.
Ja cię bardzo proszę.
No co?
A tu, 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 tu.
Ej, to, ej, to już jest... To już jest chyba najbardziej znany, znany nasz, w naszym duecie.
Enchant ma.
Młotka, ja cię bardzo proszę. No co? <laughs> To już jest po prostu...
No co? Jestem niewinna. I słodka, i urocza.
No, chyba przed urodzeniem.
Tak jest. Dobrze.
Wszędzie się
Czekaj, Magda kranika już szuka, nie?
<laughs> No, tu jest, tu jest, patrz, patrz.
Dobra, to ja cię trzymam, a ty się podpinaj.
Dawaj, o, a.
<laughs> O Jezus.
O, i są pudła na żyganie, jak za dużo wypijesz, otwierasz pudło i
Nie, wie, nie wierzę w ogóle. To znaczy jest jeszcze gorsza tortura. E, wiecie, jak kiedyś uśmiercano, ale nie pamiętam, chyba też w Chinach. Generalnie... E,
Kazali im oglądać cały dzień twój kanał. No oni Purpose mnie więcej nie zaprosi. Dobra, mów o chińskiej torturze.
co odcinek to mówisz, że cię więcej nie zaproszę.
Zostaję.
Słuchajcie, ja za ten domek daję tyle punktów, bo już trochę za dużo czasu w nim spędziliśmy. To teraz
Ale tam ja tu zostaję.
Ja też zostaję w moim pokoju.
Magda, ile punktów?
<laughs> Tak, ja dziesięć na dziesięć.
Wow.
Ja daję dziewięć na dziesięć minus jeden, bo nie było maszyny do popcornu.
Maćka?
A, no to młotka dała, to już nie muszę, bo będzie wtedy minus dwa. No to dobra. To mnie dziesięć na dziesięć dalej.
No.
Ja dałem siedem. Bo może za dużo się naoglądałem już epickich domków na naszym serwerze po prostu. Yy, dałem siedem punktów, ale to dalej bardzo dobra ocena, czyli razem mamy punktów dwadzieścia, trzydzieści sześć. Dobrze? Nie, dwadzieścia sześć.
Tak, trzydzieści.
dwadzieścia, dwadzieścia sześć na trzydzieści.
Brawo! Purpose w matematykę umie!
Dostaję trzydzieści sześć na trzydzieści punktów.
Tak bardzo.
Ale jaka głowa, gdzie?
A tu patrz, kałamarnica, taka ładna.
Tak.
No, taki z zezem rozbieżnym.
O, i te są też fajne, o te, te, guardiany.
To może kobra jest.
No.
Jezu, matko!
Komentarz.
Młotka, patrz, Młotka, chodź, patrz. Najpierw tutaj masz czerwone mebelki, takie ala burdel, a tutaj patrz, masz konfesjonał, idziesz się spowiadać.
No. No. <laughs> Chodź, Magda, wyspowiadam cię.
Ja nie wierzę w ogóle, ja nie wierzę, co tu się od...
Czekaj, może ci klęknę. O, o, o!
Kleknij! Nie tak cię miałam spowiadać, Magda, jak ty się spowiadasz? Ja nie... Czekaj, muszę ci zastukać. Rozgrzeszona jesteś córką. Takiego sneakersa też jeszcze w życiu nie miałam, nie?
Jezu, przestańcie!
Aby z bitą śmietaną?
Ściągną mi ten odcinek z YouTube'a!
Na kolanach, Magda, na kolanach!
Jezu.